Widzowie, dzisiaj będziemy y, grali w Escape Mannequin Horror y, i no.
Co?
Tak sobie coś będzie. Chyba papier, nie wiem dlaczego.
Siemano, widzowie! I znowu filmik ze mną!
Ja wiem, przed chwilą pomidora i mam papier. Więc y, będziemy dziś...
I znowu filmik ze mną, bo napisaliście, że hashtag baba to baba.
Ale myślałem, że został jeden.
No właśnie. Więc ubieramy dzisiaj Khaby Lame'a
Nie, ja słyszałem za czerwono. Nie, nic nie słyszałem o sajcie.
i gramy w tą jakże straszną grę, więc widzimy się za chwilę.
Tak, about...
O, widzowie, jesteśmy w windzie, prawda, Bobo?
Ja muszę zostało.
Bobo?
No.
Jesteśmy w windzie, prawda, Bobo? Jest bardzo strasznie, widzowie. Widzowie, o trzeciej... Patrz, jaki straszny obraz! Jaki straszne obrazy!
Comment il va? Moi ça va les frères.
Widzowie, nie idźcie tutaj o trzeciej w nocy.
Moi ça va en détente complète, full détente. Aujourd'hui on est à six jours exactement.
Nikow, jakiś Niemiec.
Euh, non, sept,
Widzowie, idziemy. Co? A, bardzo straszne! <laughs> Co tu jest? Widzowie, co tam jest?
Oko!
Oko! Oko na Maroko! O, to tylko ten żyrandol. Widzowie, tutaj chodźmy na siedzonko. Jako Khaby Lame. Dobra. Ja nie wiem, co tutaj trzeba zrobić. Może do lodówki?
Ej, ciężko.
O!
Może do lodówki coś. O, jest do lodówki coś.
Łoś! A to jest takie głupie, jak, jak...
Lasagna.
Jak ja grałem w Fortnite'a, to nawet koło nosa przeleciało i trafiłem.
I wish I knew I'm you, I'm you. Co to było? Co to było? Co to było, Bobo?
Chyba.
Kotek.
Nie może.
Pam, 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 pam. Cześć kot, cześć czarny kot. Dajesz pecha mi wciąż codziennie. Dobra.
Ja się boję.
O, telefon. Co ty chcesz od nas? Szybko, Bobo, musimy stąd uciec za wszelką cenę.
Ja musiałem, ja buty zdjąłem, bo nie chcę chodzić ten.
Ej, jestem od ciebie wyższy. A, ej!
Patrz, ja buty wziąłem.
<laughs> Co do licha? Ej, weź wyjdź tutaj, chodź.
U.
O Jezu, już myślałem, że się...
Co to było? Czemu to było dziwne?
Boję się. Paczka jakaś, Bobo.
Coś coś tak, Chińczyk.
No bo chodźmy tutaj włączyć chyba kasetę, coś, nie wiem. <gasps> Kasetę.
To wyjdę dola. O, ładnie. Oglądamy. Nie, dobra, ja się boję, idę w las.
Patrzcie, jaki piesek, patrzcie, jaki piesek taki. Co to jest? Co się dzieje? A, a!
Tam był kot! On chciał skoczyć przez balkon.
A, mama, mama, porwali nas! Co my teraz możemy zrobić?
Tam kot chciał skoczyć przez okno. O! Wychodź stąd, parówo.
Czekaj, jakąś latarkę dostaniemy, czy coś?
Zatrzaśnij się w drzwi.
Latarkę jakąś dostaniemy tutaj, Bobo?
Nie wiem. Raz, dwa, trzy! Raz, dwa, trzy! A się lampo. Proszę! O!
O, co to jest?
Nie zadziała. A nóż.
O, sznurek.
Powtórz za trzy sekundy.
Nie zaraz.
Idę. Chodź może jeszcze raz tam.
Ej, chodź tutaj, chodź tutaj.
No chodź.
Chodź tutaj.
Chodź, można! Można! E!
Po to Warszawa?
Rycy!
Ej, dobra, widzowie, jak chcecie takich horrorków więcej, to napiszcie hashtag horrory bardzo straszne.
Dobra, nie uciekaj.
Przypnę wam serduszko, może ktoś z was będzie miał szansę wygrania do... Aha, co tutaj jest? Nie do znajomych, albo jakieś fałdolce, znaczy nie fałdolce, a coś może kupię. O, jaki straszny. Ej, to nie było akurat straszne.
Ja biorę siekierę.
A to akurat nie było straszne, jakby się na mnie zobaczył. A ja miałem takiego white przez chwilę.
Ruszył się!
To nie było... O Jezu! O Jezu! Chtwu! Chtwu! Chtwu!
No i się tam krzyczy, krzyki.
Uciekaj ode mnie! A zamienił się w kaczora Donalda!
Targnij się, parówo.
A jestem kaczor Donald, dzień dobry, co tu się dzieje?
Wiem, bo zmieniam.
A, okej, adminie.
A to wszystko przez moje...
Hej! Ej, co tu się stało?
Ja się boję! Ja gram jakieś gry!
Ej, chyba tutaj był me... Bobo, Bobo, chyba tutaj był melanż.
Jakbym był do to bym może...
Tutaj jeden się chyba e, chciał e, zrobić kupę. O, co tu jest? Kaseta.
Jakbym był do Twitch, to jeszcze...
Ja się boję!
Jak Resident Evil. Tutaj się... A!
I zamyka laptop.
Ja mam sześć lat, a
A w ogóle...
I koniec streamu.
ja gram jakieś bajki!
Widzowie, ja będę nagrywać Resident Evil siedem, ale takie jakby wspominki, takie gry V H S, nie wiem co to jest, nie? Nie Biohazard, chodź Bobo, chodź. Więc wyczekujcie to. Idę tutaj.
Ja się tak boję. A!
Ej, Bobo, grałeś w tą grę kiedyś?
Nie, ja się boję, ja. Ej, chodź teraz na dół. Bo tam jest jakieś ognicho.
Jezu, przestań.
Na sajcie jest.
Bobo.
Aha.
Ognisko. Mikrofalówka!
Gdzie?
Mikrofalka!
O!
Mówię, na sajcie.
Easter egg!
Czy ty nie słyszysz, Maksiu?
No.
Ja pier...
Dobrze, widzowie. Idziemy na górę.
Dawaj, do...
Ale...
Widzowie, to będzie straszna gra.
No, on nagrywa, myślisz, że się
Boże święty!
A widzowie.
proszę? I to...
Dobra, widzowie. Tak się przestraszyłem.
A ja się tak przestraszyłem, że aż mnie e, ten...
Jezu.
Wyciszyło.
No jest. Jezu. Co za manekin.
Boże.
Ja się drapałem po oku.
Uh. Się tak boję. Dawaj, przesuwamy to.
Dobra, przesuwamy. Nie.
Gaz.
Dobra. Idziemy po klucz, bo widziałem tutaj. I nie wchodź na tą łapkę, bo, bo, bo ci ostatnio wywaliło internet. Jaka zbugowana ta łapka.
No.
Nagrywamy to drugi raz, wygrałem widzowie, przez to, że wyrzuciło jego Wi-Fi.
Patrzysz. Ławka jest na cheaty. A czemu to świeci?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ej, ty pająk?
I pająk.
Patrz. Ta, tu u góry. Chodź tutaj. Tu. I zobacz, świeci się na czerwono.
Kurde.
Ej no. A, bo to pewno taki obraz, że możemy zaraz tutaj pewno przyjść albo światło. Może tu coś będzie? Nie. Musi być tam Bobo.
Zamknięte. Trzeba tam, bo tam było e, ten. Kluczyk. Do otwarcia.
O, rzeczywiście.
O, słoneczko wyszło.
Co?
Ej, ja tam nie idę. Idź ty, Bobo. Teraz ty, ja, teraz ty, ja już się na, na jednym.
Dobra.
Ej, bo mi się kamera świerzbi, teraz to zobaczył.
Może tam.
Jezu, ja tego nie zobaczyłem.
Ej, tu jest tam! Patrz! Dobra, ho.
O Jezu.
Nie!
A ja, a ja nogi mnie zre, zdrętwiały.
Boże święty! Ja! Ej, aż mi plecy bolą.
Tam, tam kołaka jakby, tam jest kał.
Boże, czemu to są takie straszne rzeczy? Jak myślę, że jakieś bajki. Ej, chodź tu, to jest telefon! Telefon! Patrz.
No. A jaką masz jakość? Ja...
Dobra, gdzie ten telefon jest, Bobo?
Tutaj.
A ty skąd o tym wiedziałeś?
Easter egg. No bo widziałem z daleka. Poszedłem.
Może oglądałeś YouTube'a, jak to przechodzą?
Kurde, jak na mięso, ja pierdolę.
Może oglądałeś Denoxa, jak to przechodził?
Nie! Ja po prostu tutaj przyszedłem, Boże.
A, dobra.
Równo, widziałem przejście.
Dobra, to nie wiem, ja się nie znam.
Janusz. Nie, Janusz, no co ty?
No ja też.
No, to Janusz.
Uciekamy stąd, uciekamy stąd, Bobo. A
To ja.
Dawaj do windy.
chodź tam zobaczymy, czekaj, a chodź tam zobaczymy coś.
Dobra.
Najpierw te drzwi.
Czekaj, chodź. E.
Co to? Weźmy mi Dmuchnij świeczkę.
Za... Zdmuchnij!
B.
Co tu się dzieje, Bobo?
Ja pierdzielę, to jak
Co to jest? Bobo!
Poszło?
Ja.
Co? Bobo, uciekamy stąd szybko. A może znaleźliśmy jakieś... Jezu, ja mam downa. Nienawidzę tej gry.
Jezus.
Jezus. Mogliśmy wejść do tej windy.
Ej, ja też się No, mogliśmy. Boże. Zamykaj to.
Czemu tu coś jest, Bobo?
Nie wiem. Czemu wchodzę na dół?
Nie, genialnie.
Weź lepiej się tak nie patrz, bo się ci wyskoczy.
Ej, ej, następnym razem, jak będziemy przechodzić drugi raz tą grę, to się nie będziemy bać, nie? I, i sprawdzimy, czy jakbyśmy od razu weszli do windy, coś by się stało.
Nie ma tego.
Ej, sprawdzamy to potem, Bobo.
I samo się otworzyło.
Dobra, ja idę tam, ziomek, ja się ciebie nie boję, tak ja jestem bardzo
Smoka.
Dobra, my się nie boimy.
sigmastyczny, właśnie! Tak nie wiem, co tutaj robi ta sama łazienka, odsuń się!
Ej, tutaj szafka, szafka, szafka.
No, oczywiście. O, kotek.
Ja nie mam berety, beret.
Kocie!
Czekaj, czekaj, zostaw.
No, no mów.
Koteczek.
Jak tam... To co, zabijamy? <laughs>
Gdzie jest ten kod?
trzy na dziewięć, dwanaście.
dwanaście. Ej, to może jakiś kod będzie. Albo, nie wiem, jakiś A B C D. Gdzie jest kod? Dobra, nie wiem, chodź.
Zabiję cię.
dwanaście, zapamiętaj, Bobo.
No. Się boję. Już miałem zawał.
Idź, idź tam, idź.
Maksiu, coś ci nie idzie.
Ej, tam się drze. Tam się drze.
Prowadzisz... Maksiu, prowadzisz, jak widzę.
A może musimy iść na dwunastkę?
A co tu jest tyle piętro, jak, jak tu ledwo co widać szkła?
Ej, dobra, Bobo, idziesz tam, masz jaja, nie jak ja. Idziesz tam.
Dobra, dobra.
Juhu.
Zobaczę. Ja mam sześć lat i się bo i się e, nie boję. A ty masz trzynaście, a ty się boisz.
Taki pudzian, kurde.
Ej, co? Patrz. Pali się. Tu.
Co się stało?
O, telewintol.
Pamiętaj dwanaście, trzy razy dwa, sześć.
Sześć. No to
sześć plus dwanaście.
Patrzę.
dwanaście sześć. Dwanaście sześć.
Ej, kod do windy.
Kod! Kod do windy! Dwa, dwa, jeden, dwa, sześć. Jeden, dwa, sześć.
Tak.
Dawaj, wpisujemy. Dawaj szybko. Tutaj. Tu jest winda. Nowa jakaś.
Ej, dobra, to ja wpiszę, Bobo. Kod, ja wpiszę, ja wpiszę.
Dwanaście sześć. Dobra, to wpiszę.
A jak to się wpisuje?
Nie da się. A może czterocyfrowy?
A może trzeba tutaj coś...
Jeden, jeden, dwa, sześć. Dawaj, może jeszcze jeden znajdziemy.
Albo do innej windy.
Może jeszcze jeden, jeden znaleźć.
Ej, w sumie ten murzyn by wyglądał... Ten murzyn by był gorszy w
Dawaj.
Albo tutaj coś musimy zna...
Hades.
One znikły, Bobo. Czy one już znikły od razu, czy...
No, no nie.
Ej, chodź tam na tyły.
Dawaj.
Co to jest woda? A ja u ciebie biegnę, czy nie? Tutaj coś jest, Bobo.
Tak.
Tutaj, tutaj.
Ej, czemu to jest woda? Ej, zobacz.
Właśnie sam nie wiem. Właśnie sam nie wiem.
Dobra, dawaj, chodź.
trzy razy dwa no sześć, no to...
Trzeba chyba jeden, jeden jeszcze kod znaleźć. Chodź. Jeden jest jeden, dwa, sześć.
Chciałbyś.
Nie. Jeden, dwa,
sto dwadzieścia sześć.
jeden, dwa, sześć. Dawaj, chodź. Tam jest klucz!
Gdzie?
Nie, ja bym, jak będzie...
A właśnie tak słyszałem ten klucz.
Jak do ciebie strzelał, to będzie trafił.
A jak mi się znowu wyskoczy, nie gram w tą grę, no przysięgam.
Ja bym do ciebie strzelał, to bym trafił.
Tutaj! Otwieraj!
Ja nie wchodzę!
No przecież tam nic nie ma!
Jezus Maria, wyszli.
Jezu!
A dobra, ja wiem, już musimy tam iść, bo ten kluczyk działa do tego, dobra.
Aż mi w brzuchu wywróciło. Ale trze- trzeba kod! Kod trzeba!
Nie, przez mojego, widzisz?
Ale trzeba najpierw otworzyć.
No ale trzeba jeszcze chyba jeden kod. Bo zawsze są cztery klucze.
Nie, patrz, Bobo, Bobo.
Nie można jeszcze.
<laughs>
Ja coś oni nas zamienią w manekiny, Bobo.
Nie wiem, ja mi się wydaje, że jeszcze trzeba jeden kod. Chodź.
Szybko robię triple edity. A nie da się.
A po co, bo, po co był ten klucz w sumie? Może, może jakiś nowy pokój się otworzył. Chodź.
Rumba, kurde.
No a może chodź, zjedziemy na dół.
dwanaście, sześć. Nie da się na dół.
Jeden jest kurwa.
Może ten pokój. Patrz!
Tak, ten pokój.
Działa! Co się boi? Trzeba otworzyć. Dobra, klikaj.
E, trzy.
Cztery!
Jak?
Trzy!
Trzy.
No to tak, bo ja nie umiem matematyki. No to, no to dwanaście, sześć,
A ja cię nie słyszę, Bobo, za głośna piosenka.
jeden, dwa, sześć.
Ja na, widzowie mnie pewno nie słyszą.
Jeden, dwa, sześć, trzy.
Widzowie, ja tutaj wstawię napisy jakby co.
Jeden, dwa, sześć, trzy.
tysiąc dwieście sześćdziesiąt trzy. Widzowie, ja tutaj wstawię napisy, co ja gadam, więc nie martwcie się.
Tysiąc dwieście. A skąd wiesz, że ciebie nie słychać? Pisz. Jeden.
Czekaj, bo... Czekaj, jeden, dwa, trzy, a, jeden, dwa, sześć, trzy.
Co ty piszesz? Jeden, dwa, sześć, sześć, trzy. Jest! Zbieraj to! Dawaj, chodź.
Ej, tak jak... Dobra, widzowie, ja tam wam... Chodziło o to tam... Dobra, już nie będę wstawiać tam wam napisów, że o to tam chodziło, że po prostu ja nie słyszałem...
Zamykaj.
Mówiłem, żebyś nie zginął.
Że ja nie słyszałem tam, co baba mówi, a to ten kod, nie? Ty co jest?
Cicho!
A jak on śmiesznie wygląda? Co za licha?
Moje!
A, widzowie. A! Nasz domek.
Jest już koniec. Jeszcze mi tu przybiegnie. Wykrzyknik. No jeszcze te muchy.
A to my jesteśmy tymi podkładaczami paczki.
Czekaj, zademdaj. Nie. My jesteśmy dwoma osobami. Koniec. Jest! Chyba. Tak! O kurde, jeszcze jak mi wyskoczy.
Nasadź.
Jest stara piosenka.
No.
Koniec!
Masz.
Jej!
Jest. Ej, powiem tak, to, to nie było aż tak straszne później, nie?
Udało się!
To nie było. Znaczy na początku no się czuło tę adrenalinę.
Ale się wystraszyliśmy.
Tak.
Wystraszyliśmy.
Posłuchajmy tej jakże wspaniałej piosenki.
Podsadzić cię?
Let's go. Wygraliśmy.
Let's go, widzowie, let's go!
No to jeszcze jedna osoba.
Ale czekajcie, coś tu będzie, widzowie.
Koniec. Jezu. To twarz. Dobra, to już chyba na tyle.
No, widzowie, więc...
Co wy...
Tak, widzowie. E, to byłoby...
Widzowie!
To, e, moja recenzja to jest dziesięć na dziesięć. Bardzo straszne, bardzo wesołe, bardzo zaje fajne.
Ile? Ile smaku?
E, polecam wam to zagrać.
Na całe? Na całe dla ciebie tu jest.
Co?
Ja prawie miałem zawał.
Ale powiem wam jedno, widzowie. To jest najstraszne w tym, w tej grze naj, najbardziej, że on, my podkładamy tą paczkę na koniec i potem my przechodzimy w tryb, który odbieramy tą paczkę i tak w pętli to ciągle i to jest to najstraszniejsze, że pętla. Ale w pętli już można się przyzwyczaić, tak? Ale no, za drugim razem ta gra nie będzie straszna. Więc e, widzowie, to by było dzisiaj na tyle.
Zostawcie lajka, jeżeli chcecie ze mną filmy.
Do... Właśnie, napiszcie hashtag manekin plus Bobo, że wiecie, manekin.
Oni już mieli... Oni... Oni już chyba mieli napisać
No.
Co?
komentarz.
Nie, nie wiem. Ale powiem wam drugi komentarz, który możecie napisać, że e, hashtag manekin e, plus Bobo. Nie, to wtedy będę wiedzieć, że chcecie więcej Bobo i że więcej horrorków. Więc no, nara widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Dobra.
A jak możecie wygrać nagrodę, możecie wygrać nagrodę w postaci coś za pięćset, znaczy no
Ty! Wytrwali! Tam sygnał.
Ja szukam, że to jest mój, a nie mój.
czterysta, ale w następnym sezonie e, wyjdzie coś za pie-, będę, będę, no wiecie, w fałdolce to mogę wam coś kupić, taką motkę, taką, który będzie chciał.
Eee, chyba już pięćdziesiąt lat.
Widzowie!
Napiszcie też, który moment e, najbardziej was rozśmieszył, jak się przestraszyliśmy.
Patrz, to nagrywa już po latach gra nagrywa.
Ja bym powiedział, że każdy. Ale widzowie, jest jeden warunek, że albo wybieracie sobie, że albo coś do pięciuset fałdolców, albo mnie w znajomych, bo jak wybierzecie coś za pięćset fałdolców, to wtedy ja was od razu usuwam po tym, jak wam dam ten prezent, nie? A jak nie będziecie chcieli fałdolców, nie, a mnie w znajomych, to was zostawiam tych znajomych, wiecie, żeby nie było tak, wiecie, łatwo.
Zrób turniej, zrób turniej my we dwójkę kontra widzowie i kto wygra, wygrywa twoje fałdolce pięćset.
Skin jest ważniejszy od skill teammate'a. <laughs>
Ja będę, e, ja wszystkich twój boksuję jako Bobo.
No nie wiem, no nie wiem. Co to jest? A, ta piosenka. Więc no, <laughs> trochę przedłużyło mi się, bo chciałam wam tylko powiedzieć. I pamiętajcie, gdy tutaj wpisujecie e, tak, k o k ox. I jak będę miał, bo ja na razie tego nie chcę założyć, ale już dzisiaj za założę, odkąd wyjdzie ten film, to założę ten, to, nie?
Maksiu, przestań grać pod ogrodzenie.
Będziecie mieli już mój kod kokox, nie? O.
Co wy tak raszujecie A? Ja pierdzielę.
Widzowie, wpisujcie mój kod kokox. E, mój kod działa, o dziwo. Ej, ja nie wiedziałem o tym, widzowie. Mój kod działa, więc możecie zrobić, jak będziecie coś nawet kupować w sklepie, to idziecie do sklepu, na przykład kupujecie ją, wiecie o co kaman, tak jak każdy youtuber. Idziecie tu, wpisujecie kokox, nie? I zalicza wam to, więc ja naprawdę jestem teraz w szoku, widzowie.
Przestańcie raszować T A.
A ja naprawdę, ja myślałem, że trzeba to coś tam założyć, więc wpisujcie kod. E, możecie wygrać giveaway, ale dopiero w następnym sezonie, wiecie. Bo ja tak szybko nie zdobędę, ale nie chcę dodać. I już nie przedłużam. I nara, widzowie, do następnego.